Dzień dobry, w programie Temat Tygodnia witają Państwa Piotr Pawłowski.
I Joanna Wyrzykowska.
Witam naszego gościa, Marek Biernacki, minister sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie ministrze, czy słusznie robi rząd polski, angażując się tak mocno w konflikt na Ukrainie? Czy to nie jest tak, że biorąc pod uwagę to nasze newralgiczne sąsiedztwo, byłoby dla nas dużo lepiej, gdybyśmy zachowali jednak arbitralność?
Nie, w żadnym wypadku. My jesteśmy arbitralni, my popieramy i tylko ważymy. My ważymy tam, gdzie jest walka o wolność, o demokrację, walka o systemy. My jako Polacy mamy podwójne zobowiązanie, bo jeszcze nie tak dawno, bo to było nie tak dawno, 25 lat temu, Polskę wspierały inne narody, inne państwa demokratyczne, gdy my sami musieliśmy walczyć o demokrację. Gdyby nie wsparcie tych państw, gdyby nie presja, gdyby nie wielcy prezydenci Stanów Zjednoczonych, tak jak Ronald Reagan czy pani Margaret Thatcher w Wielkiej Brytanii, to nie wiadomo, jakby się potoczyły nasze losy. Gdyby nie aktywność Jana Pawła II, my teraz mamy to zobowiązanie do innych narodów, które walczą o wolność, o demokrację, o to, że chcą przystąpić do państw Unii Europejskiej, do państw, którymi wartością nadrzędną jest wolność i demokracja.
Ale czegoś przy okazji tego konfliktu dowiedzieliśmy się także o sobie i o Polakach, bo z tych danych, które są teraz dość głośno komentowane, wynika, że 50% nie chce stawać na straży granic. To troszkę jest tak, że można odnieść wrażenie, że rząd nie do końca słucha tych 50%, bo jednak ci ludzie chcą żyć w spokoju, pokoju, bezpieczeństwie, stabilizacji, może nawet nie angażować się.
Przede wszystkim spokój i bezpieczeństwo dla nas, jeżeli chcemy, dla nas, dla przyszłości, dla naszych pokoleń, to jest to, żeby nasi sąsiedzi patrzyli na świat podobnie jak my, mieli przez pryzmat wolności i demokracji. I jak Ukraina będzie wolna, jak Ukraina będzie w Unii Europejskiej, daj Boże, w przyszłości Białoruś, no to Polska naprawdę wtedy będzie państwem bezpiecznym. Ja bym tych sondaży nie przeceniał, Polacy są z reguły przekorni. Wiadomo, że teraz w mediach mówi się dużo o patriotyzmie, o tym, co się dzieje na Ukrainie. Ja jestem ciągle przekonany, że masę Polaków i dużo, bardzo dużo Polaków, to zresztą widać po filmach takich nawet, które dotyczą pewnych sfer patriotyzmu, że one są bardzo oglądane przez młodych ludzi, że młodzi ludzie w Polsce są jednak nastawieni mimo wszystko, ten patriotyzm gdzieś z tyłu jest naszej duszy.
Ja byłem na Bałkanach ileś lat temu, byłem w Afganistanie. Wiem, że polski żołnierz jest jednym z najlepszych żołnierzy. Polscy strażacy, policjanci, którzy pełnią tam misję, wypełniają bardzo dobrze. I to są ludzie młodzi. I nie to tylko, że są strażakami, to misję wypełniają, znają ją, że służąc gdzieś indziej, służą też Polsce. Dlatego mimo wszystko na te badania bym patrzył z dystansem. Oczywiście, że należy brać pod uwagę, należy poprawić komunikację, należy tłumaczyć nasze cele dla społeczeństwa i mówić obywatelom o tym, że wolna Ukraina, demokratyczna Ukraina to wolna Polska i wolna Ukraina. Gdy Ukraina straci swoją suwerenność, być może polska suwerenność też zostanie w jakiś sposób w przyszłości podważona.
Chciałabym pana zapytać o sytuację w polskim więziennictwie, bo mówi się o tej sytuacji coraz głośniej i coraz bardziej niepokojąco. Wiemy z doniesień, że więzienia są przepełnione, że więźniowie skarżą się na złe warunki, że ślą skargi, wygrywają te ogromne pieniądze. Jak tę sytuację zmienić? Jakie pan widzi wyjście, żeby w krótkim czasie zmieniła się ta sytuacja?
Są dwa aspekty tej sprawy, o których będę chciał powiedzieć. Jeden podstawowy to jest aspekt taki, że polskie więzienia są przepełnione i jest bardzo dużo też oczekujących na skazanie. W polskim systemie prawnym jest, czy w Polsce jest 85 tysięcy skazanych i osadzonych, co podkreślam, oraz 71 tysięcy, około 70, bo ta liczba się zmniejszyła teraz, oczekujących na wykonanie wyroku. Polska jest takim państwem, tu mówię o danych statystycznych, żeby też było jasne, która na 100 tysięcy osób ma najmniejszą liczbę przestępstw, a największą liczbę skazanych w więzieniach. Czyli te dwie liczby, które wskazują, że polski system prawny, system penitencjarny, system całego wymiaru sprawiedliwości jest źle skonstruowany, bo te dane nie powinny mieć miejsca. Są też takie dane, które pokazują, że w polskim systemie około 300 osób jest skazanych na podwójne, co najmniej podwójne wyroki w zawieszeniu. Są osoby, są zdarzenia, są osoby, które były 21 razy skazane na podwójny, na 21 razy były skazane na karę w zawieszeniach. To świadczy o tym, że ten system jest niewydolny. Nie ukrywam, że chcemy zmienić, zmieniamy system prawa karnego. Przygotowana jest nowelizacja. Ta nowelizacja jest teraz trafia na komitet stały. Następnie trafi na Radę Ministrów. Ja nie ukrywam, że chciałbym tą nowelizację do lipca uchwalić, po to, żeby ją wprowadzić w życie. Nowelizacja ta zmienia całkowicie system kar w polskim prawodawstwie. Oczywiście kary przeciwko zdrowiu, życiu, wolnościom seksualnym. Nawet chcemy te dolne granice delikatnie podnieść, żeby dać sygnał, że wartość człowieka jest wartością nadrzędną, ale też w całym szerokim palecie innego typu przestępstw chcemy wprowadzić kary wolnościowe. Chcemy wprowadzić kary alternatywne, takie kary jak system dozoru elektronicznego, który Obecnie dzięki tutaj pracy parlamentarzystów, senatorów, tutaj Piotra Zientarskiego, udało się przeprowadzić sprawnie w Sejmie i teraz przystosowujemy ten system o zwiększeniu o 20 tysięcy na 20 tysięcy osób. Chcemy, żeby grzywna stała się karą, wreszcie karą skuteczną. Polska ma bardzo małą ściągalność i orzekanie, bardzo niskie kary grzywny. Chcemy też wprowadzić system kar wolnościowych, które będą polegały też na tylko ograniczeniu albo wolności, albo wykonywaniu szeregu prac, tak zwanych prac społecznych czy użyteczno-społecznych. To też jako jedna z sankcji, którą zresztą teraz sądy zaczynają w jakiś sposób, chyba nie może pod presją, ale też uświadamiają sobie, że ta kara jest skuteczniejsza niż kara zawieszenia. No i oczywiście to jest nowum kary tak zwane łączne, ta kary łączne, znaczy trudno nazwać kary łącznymi. Kary, których chcemy połączyć z jednej strony skazanie i osadzenie w zakładzie karnym, na przykład na 2-3 miesiące skazanego, a później, żeby on tą karę odbywał na wolności, żeby zobaczył, co go czeka, jeżeli będzie dalej kroczył drogą przestępstwa, żeby odpokutował też w jakiś sposób za swoje przewinienia i grzechy, ale też, żeby później dług do społeczeństwa i do obywateli spłacał już w warunkach wolnościowych. Jest to cały potężny system. Drugi element, o którym i ten system chcemy przeprowadzić, to jest zresztą konsekwencją też zmiana systemu kary, zmiana kodeksu karnego, to jest zmiana konsekwencji zmiany kodeksu postępowania karnego, który przeprowadzamy. Nie ukrywam, że w tym systemie i w tym pakiecie zmian, obok teraz zmiany kodeksu karnego, też chcemy wprowadzić system, to jest bardzo ważne, o tym mówię w tym miejscu, ale to warto o tym powtarzać cały czas. Chcemy też prowadzić rejestrację rozmów, rozpraw w kodeksie karnym. Ten projekt na przykład przygotował senator Piotr Zientarski, członek KRS-u i przewodniczący Komisji Senackiej Komisji Ustawodawczej. Jest to projekt bardzo ważny, ponieważ wprowadza te elementy transparentności, jawności, ale może bardziej zabezpieczenia stron w postępowaniu procesowym, a zwłaszcza postępowaniu kontradyktoryjnym. I to jest dla nas taki element bardzo istotny. I to jest ten jeden. I kolejnym też elementem, nad którym będzie pracowała komisja kodyfikacyjna, to chcemy właśnie kodeks karny wykonawczy, tak żeby te kary były wspólnie zarządzane, zasądzane. Natomiast drugim aspektem, o którym muszę powiedzieć, to jest to, że więziennictwo też przez kilka lat ostatnich nie było dofinansowywane. W tamtym roku, mimo <laughs> kryzysu, udało nam się, to muszę powiedzieć, to więziennicy też powinni wiedzieć, obywatele, że to mimo wszystko, że pan premier, jeszcze wtedy premier Jan Wincenty Rostowski, pozwolił nam uszczuplić budżet, ale nie, tych pieniędzy nie wziął do worka ogólnego, tylko pozwolił przekazać na służbę więzienną. Było to tylko około 6-10 milionów. W tym roku udało nam się przesunąć już kilkadziesiąt milionów. To będą też efekty, które poprawią warunki funkcjonowania i skuteczności służby więziennej. W żadnym wypadku nie chcemy zwiększyć ilości więzień, ilości cel, bo tych celi jest dużo. Chcemy na pewno poprawić strukturę funkcjonowania służby zdrowia, chociaż też musimy pamiętać, że wyroki w Strasburgu szanujemy, ale nie do końca są takie też sprawiedliwe, ponieważ więźniowie mają dostęp do służby na przykład zdrowia, czasami nawet lepsi niż obywatele, którzy są na wolności. O tym też musimy sobie zdawać sprawę. Ale oczywiście szanujemy wyroki w Strasburgu, szanujemy, że wszyscy obywatele, nawet ci, którzy zeszli na złą drogę, są więzieni, są obywatelami i więzienie ma nie służyć po to, żeby tworzyć recydywę poprzez warunki złe, ale poprzez właśnie cały system prewencji, cały system probacji mają prowadzić do tego, żeby wrócili na właściwe miejsce.
Panie ministrze, ale a propos tych systemów. Ostatnio została wprowadzona karta informacyjna dla osoby stosującej przemoc w rodzinie, tak się to nazywa, która no, ma w jakiś sposób pomóc ofiarom przestępstw przemocy domowej. Ale czy to nie jest tak, że akurat w tym aspekcie, który w Polsce jest bardzo ważny i który jest mocno nagłaśniany, wymaga to jednak gruntownych zmian systemowych, począwszy od działań policji, kończąc na tym, żeby sądy wreszcie otworzyły oczy na grozę, która dzieje się w wielu domach i próbowały rzeczywiście to zmieniać. Czy jest szansa na taką zmianę?
Tak, to z jednej strony to są zmiany, które są, ja mogę powiedzieć o zmianach organizacyjnych, te zmiany i prawnych, te zmiany organizacyjne i prawne są, ale też przez te zmiany prawne organizacyjne musimy też wpływać na świadomość poprzez zmiany też systemu prowadzenia prac szkoły sądowniczej prokuratury po to, żeby też zmieniać sposób osądzania i spojrzenia przez sędziów na sprawy. Podkreślam, sądy są niezawisłe. Możemy wpływać w sposób pośredni. To my, opinia publiczna, i to musimy robić. Ale też możemy zmieniać prawo. Nie ukrywam, że i z tego się bardzo mi się też cieszę, że udało mi się wprowadzić pod pracę rządu, to zresztą to odbyło się w tym tygodniu, prawo ochrony osoby pokrzywdzonej i świadka. Chcemy wprowadzić cały pakiet spraw prawnych, bo organizacyjne w sądach, które są teraz remontowane, odnawiane, zresztą to też w policji, te inwestycje są bardzo duże. To mogę powiedzieć, że te inwestycje są bardzo duże, może niedostrzegane, bo ja za głośno o nich nie chcemy mówić, chcemy spokojnie pracować po to, żeby zmienić te warunki funkcjonowania sądów. To staramy się już w tych sądach wprowadzać właśnie pomieszczenia dla przesłuchania nieletnich, pokoiki dla osób poszkodowanych, dla nieletnich, po to, żeby one się inaczej lepiej czuły, po to, żeby przesłuchanie było jedno tylko, żeby były przesłuchiwane na przykład przez jedną osobę, że inni uczestnicy procesu mogą patrzeć, mogą się przyglądać procesowi przez lustro weneckie. Wprowadzamy systemy, to też prawne, przez systemy teleinformatyczne, żeby była zachowana bezpośredność udziału w procesie, ale żeby to dziecko czy osoba nieletnia pokrzywdzona, z reguły te biedne ofiary, nie musiały przeżywać traumy na sali sądowej, bo to samo wejście na salę sądową, ja wiem, ja tylko byłem świadkiem, ale za każdym razem to jest może nie trauma, ale przeżycie.
Duży stres.
Więc to dlatego też wprowadzamy ten system ochrony i ofiary, i prawa ochrony świadka. To muszą być prace kompleksowe. I też podkreślam, że też musi być też to wywoływanie takiego pewnego zjawiska. Mówimy, szanujemy niezawisłość sądów, ale chcemy stworzyć też warunki, żeby I sędziowie, i cały wymiar sprawiedliwości też zwrócił uwagę właśnie na te problemy, które przez długi czas były, ale chyba były tolerowane i w naszym społeczeństwie, zresztą w społeczeństwach tylko naszym, to było w innych społeczeństwach Europy, świata.
Przywołał pan kilkakrotnie senatora Ziętarskiego. My wielokrotnie z nim rozmawialiśmy. On mówi bardzo często o sądownictwie z ludzką twarzą, czyli o takim indywidualnym podejściu do każdej sprawy. Jak pan sądzi, czy to jest w ogóle możliwe?
Tak, zresztą my to też właśnie tutaj stworzyliśmy strategię. Znaczy, jak zostałem ministrem sprawiedliwości, znaczy początek prac był nad strategią całego wymiaru sprawiedliwości. I nie ukrywam, że jednym z elementów, nad którym zaczęliśmy pracować też nad strategią, której ja byłem taką osobą bardzo zdopingowaną, żeby nad tą strategią pracować, było to, że było 21 ministrów sprawiedliwości i każdy później co pewien czas coś zmieniał i majstrował w wymiarze sprawiedliwości, bo chciał po sobie zostawić rzeczy wielkopomne dla społeczeństwa, a przez to też ten wymiar sprawiedliwości czasami tak był od sasa do lasa wędrował, brakowało takiej jasnej, czytelnej drogi. Dlatego też zresztą poprosiłem też doktora Niedzielskiego, zresztą tak wspólnie też ustaliliśmy, że strategią, i to było ustalenie całego ministerstwa i nie tylko ministerstwa, to było też to po dyskusjach z senatorami, z Piotrem Ziętarskim też, którego rola tu jest, no, zawsze będę powtarzał i to będę zawsze mówił, że jest przeogromna i z wielkim zawsze szacunkiem będę się wyrażał Piotrze, mimo że często się różnimy, ale to na tym też polega, żebyśmy się wspierali w dyskusjach, które zostają między nami. I co jest też bardzo istotne, właściwie wracając do głównego tematu, to jest to, że obywatel jest w centrum wymiaru, całej przestrzeni wymiaru sprawiedliwości. Ta strategia, która była strategia, była konsultowana przez wszystkie, prawie staraliśmy się z wszystkimi środowiskami bardzo szeroko konsultować, prawniczymi, sądowniczymi. Ona spotykała się na początku z dużym oporem. Był dosyć duży opór przeciwko strategii, przeciwko temu spojrzeniu, bo uważamy, że obywatel jest najważniejszy, czyli człowiek, czyli inaczej mówiąc, parafrazując Piotra, to jest to, że wymiar sprawiedliwości z ludzką twarzą, bo wymiar sprawiedliwości, cała przestrzeń sprawiedliwości powinna służyć obywatelowi, powinna służyć człowiekowi i koncentrować się na nim. To nie jest instytucja zbudowana jako jedna z tych trzecich władz tylko dla samego siebie, po to, że jest tą instytucją. To jest ten fundament, ja chcę powiedzieć, że jeden z najważniejszych być może w naszym społeczeństwie. I zawsze będę podkreślał, że niezawisłość sądowa jest najważniejszym elementem naszego ustroju. Jeżeli podważymy niezależność sądów, być może zniszczymy też naszą, nie tylko system demokracji, ale naszą cywilizację. I na tym będę też stał zawsze. Ale musimy uwzględnić, że to ma służyć obywatelowi. Że obywatel musi się czuć, nie bać się, nie być zestresowany przy zetknięciu się z wymiarem sprawiedliwości. To zawsze jest jakieś przeżycie, bo to wiadomo, że człowiek nie idzie dla przygody, dla sportu. To nie jest instytucja kultury, to jest instytucja, która musi te emocje wywołać.
Duże emocje.
Dlatego też musimy skoncentrować się na tym, żeby obywatel się czuł w wymiarze, w sferze tej wymiaru sprawiedliwości właśnie jak najlepiej, żeby nie było tego dyskomfortu. Dlatego też mówię, podkreślałem o tej ustawie, mówię o ustawie ochrony praw ochrony świadka, nagrywanie, rejestrowanie rozpraw sądowych, to też służy właśnie przede wszystkim obywatelom, pokazuje też, daje też szansę, ta transparentność funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości, portale orzeczeń, portale informacyjne. To jest cały proces bardzo złożony, bardzo szeroko, który musi konstruowany, który musi funkcjonować właśnie w kierunku z ukłonem do obywatela i służyć jemu.
Panie ministrze, a czy wspomniał pan o dużych emocjach, a czy to nie jest tak, że duże emocje, ale jednak negatywne, wiążą się z tym, że Polacy zaczęli odbierać swoje przesyłki sądowe w kioskach ruchu, w kioskach z gazetami, tam gdzie się sprzedaje bardzo różne rzeczy, gdzie tak naprawdę w kolejce stoją różni ludzie, też często sąsiedzi. Jest to trochę dyskomfort. Czy naprawdę nie udało się tej sytuacji uniknąć?
Sytuacja jest sytuacją obiektywną, bo to przetarg...
To wiem, wolny rynek to
Nie, w żadnym wypadku nie wolny rynek. Chcę powiedzieć właśnie, jak to wyglądało. Dokładnie, bo tutaj nie były tylko mechanizmy wolnego rynku i warto tutaj wyjaśniać. Przede wszystkim za przesyłki, za organizowanie tego typu przesyłek odpowiadały zawsze sądy. Teraz to jeszcze moi poprzednicy skonstruowali Centrum Usług Wspólnych przy Sądzie Apelacyjnym. Centrum Usług Wspólnych zorganizowało od kwietnia przyszłego roku, jeszcze przed moim przyjściem, żeby też było jasne, przetarg dla wszystkich, na wszystkie sądy. Rynek nie jest o tyle rynkiem wolnym, ponieważ poczta, jeden z udziałowców, jest operatorem narodowym, różnie się nazywa, operatorem, to jest powszechnym, o tym musimy pamiętać, jest bezwatowcem, czyli nie płaci VAT-u, czyli akurat w tej kategorii przesyłek ten VAT nie był uwzględniany, jeżeli chodzi o pocztę. Poczta nie musiała przedstawiać ceny z VAT-em, czyli miała sytuację uprzywilejowaną. No, odbywał się przetarg. Na przetargu prawo zostało tak skonstruowane, jak zostało przez ileś lat temu i przez dyrektywy unijne, i przez parlamentarzystów. Ja też jestem parlamentarzystą. To tylko stwierdzam fakt i też przed tą odpowiedzialność nie unikam. W walce z korupcją nie wiem, czy przypadkiem, czy też nie wylano dziecka z kąpielą w pewnym momencie. Na tym się zaczynam zastanawiać, ponieważ wszystkie dokumenty, które zostały skonstruowane przed przetargiem i cała oferta, cała, nazwijmy to CIF, czy oferta, która została zaprezentowana, tak jak Centrum Usług Wspólnych wymagało, uwzględniało to, że zwrotka, która jest bardzo ważnym elementem potwierdzającym, jest dokumentem.
potwierdzającym, tak?
To zostało zaskarżone przez jednego z uczestników tego obrotu i To był element, który decydował o tym, że <clears throat> w całym przetargu IKIO, czyli Krajowa Izba Odwoławcza, przyznała rację osobie po stronie skarżącej. No i w tym momencie tylko cena mogła się liczyć. Projekt ten, całą umowę podpisywał dyrektor Sądu Apelacyjnego w Krakowie oraz prokurator generalny, czyli tutaj kwestia transparentności była badana na różne sposoby. I też musimy też jeszcze jeden element pamiętać, że grupa, która wygrała, bo to jest bardzo ważne, to jest grupa też koncesjonowana. To jest grupa, która funkcjonuje na rynku polskim pocztowym i ma koncesję. Dlatego też ministerstwo to, co zrobiło, co mogło, poprosiło w ogóle adwokatów, radców, sądy o to, żeby przekazywali informacje, jak wygląda dostarczanie przesyłek. I tu pana zaskoczę, tych skarg na razie za dużo nie ma. Jest jakaś informacja medialna, która się pojawia. My cały czas bardzo mocno i prosimy o to, żeby nam przekazywać, ponieważ umowę można jedynie wtedy rozwiązać, gdy nie są zrealizowane warunki przetargowe. Jak dotąd okazuje się, że tych informacji za dużo takich negatywnych nie napływa. Poprosiłem Urząd Kontroli Regulacji Rynku Elektronicznego o to, żeby też dokonała kontroli UKE. I ta kontrola, i o to mam trochę, przyznam się szczerze i też uczciwie, to całkowicie sprawę, mam to pretensję, że taki wniosek złożyłem w styczniu. A jak się okazało, jedna kontrola, która wyszła, nie została wpuszczona, ponieważ była jakaś podstawa prawna i dopiero w marcu ta kontrola wchodzi. Ona trochę według mnie jest
Spóźniona.
spóźniona, przepraszam, ponieważ mi zależało na tym, żeby sprawdzić warunki, czy firma spełnia wszelkie warunki, które mają zapewnić bezpieczeństwo obrotu pocztowego właśnie styczeń, luty, nie ten okres późniejszy, bo w tym momencie.
Jak najszybciej.
Ale dobrze, ta kontrola ruszy, będziemy mieli te informacje miarodajne. Chcę podkreślić, że są pewne procedury, które zostały stworzone, prawne, nie tylko w Polsce, ale i w Unii Europejskiej. Tutaj rozmawiałem z Rafałem Trzaskowskim, ministrem MAiK-u. On mówi, że nawet w Unii Europejskiej zauważono, że te zapisy są błędne, że nie w pewnych sytuacjach nie tylko ten dominanta ceny powinna funkcjonować przy przetargach, bo to jest kolejny przetarg, w którym dostrzegamy problem. Ja takie też miałem przy systemie dozoru elektronicznego, nowy przetarg. Też przeżywamy pański krzyż z całym tym systemem. Wiemy, że chcemy być transparentni, chcemy robić wszystko jak najbardziej jawnie, publicznie. Chcemy właśnie, żeby te elementy były jak najbardziej obiektywne, ale czasami się dzieje przy tego typu przetargach, że być może wylewamy dziecko z kąpielą. Ale to musimy wyważyć, to muszą być już decyzje przy zmianie prawa bardzo racjonalne też, żeby właśnie nie odbijać się ciągle od ściany.
Dużo mówi pan o bezpieczeństwie, mówi pan o tym, że trzeba patrzeć na człowieka i że to człowiek tak naprawdę się liczy. Czy możemy czuć się bezpiecznie? Tak pana zapytam. W odniesieniu do ostatnich zdarzeń, czyli do wyjścia z więzienia pana Mariusza T. I kolejnych, którzy będą wychodzić. Czy pan uważa, że społeczeństwo może czuć się bezpiecznie?
Tak.
Bo nie ukrywajmy, no w mediach była jakby pobudzane to poczucie takie zagrożenia.
Tak właśnie pokazuje. I co jest ciekawe, media nie pokazały później tego drugiego końca i nie kontynuowały tej sprawy, ponieważ właśnie w oparciu o tę ustawę zaczęto dopiero kontrolować osoby, które wychodzą z więzienia i osoby, o których wiemy, że system rehabilitacji, czy rehabilitacji prewencji, rehabilitacji nazwijmy to moralnej, to jak już użyję tego słowa, czy cały system prewencji, system terapii był nieskuteczny. Wiem, że te osoby mogą zaatakować drugiego człowieka, bo dokładnie chodzi o te przestępstwa, tego typu przestępstwa. Właśnie dlatego dobrze, że ten system, jednak ta ustawa została wprowadzona, bo zawsze to przez tą ustawę patrzy się tylko na sprawę i na kazus Mariusza Trynkiewicza. No Mariusz Trynkiewicz na razie ta ustawa go objęła, jak Państwo wiecie. Sędziowie na wniosek dyrektora zakładu karnego przyjęły, bo to się też nie przybijało do mediów, przyjęły zabezpieczenie w tej formie, że policja musi go pilnować bardzo rygorystycznie, nie może wyjechać z kraju, policja może stosować nawet czynności operacyjno-rozpoznawcze. Jak on chce opuścić miejsce, gdzie przebywa, musi godzinę przedtem informować komendanta policji o tym, że to miejsce chce opuścić. Czyli tutaj rygorystycznie jest niby na wolności, ale de facto to jest praktycznie areszt domowy, jest pilnowany przez policję do zakończenia całej procedury. W pierwszej instancji, jak Państwo wiecie, zapadł wyrok sądu jednoznaczny, który skierował go na terapię do zakładu w Gostyninie. I po drodze też pojawiła się sprawa, myślę, że też to chcieliśmy to uwzględnić w swoim właśnie ustawie, że jest kilkanaście osób, które w międzyczasie, to są rozłożone w czasie, te osoby będą opuszczały cele więzienne i te osoby już będą objęte albo dozorem, albo dozorem takim klasycznym policji prewencyjnym, albo dozorem na miejscu swojego zamieszkania, będą już kontrolowane. Być może to właśnie będzie zabezpieczało przed tego typu przestępstwami. Ja nie ukrywam, że wstrząsnęła nas sprawa, to chyba była grudniowa z ubiegłego roku, sprawa, gdy właśnie tego typu przestępca wyszedł, bo od razu po wyjściu dokonał bardzo brutalnego gwałtu na bardzo młodej osobie. I jak się później okazywało, ta osoba właśnie też powinna podlegać albo terapii dalszej i chyba powinna podlegać bardziej dalszej terapii, czy umiejsceniu w ośrodku tego typu niż w zakładzie karnym, ponieważ zakład karny tej osoby nie wyleczy.
Panie ministrze, na zakończenie chcemy zapytać o uwalnianie zawodów.
No bo odbywa się ten proces. Na początku wszyscy byli sceptyczni, dziś o trzeciej transzy mówimy, 240 w sumie profesji licencjonowanych zostanie uwolnionych, ale opozycja mówi wprost, deregulacja zmniejszy jakość usług oferowanych przez firmy, które poszukują oszczędności w walce z tanią konkurencją. Gdzie leży prawda? Czy to jest tak, że rzeczywiście zawody zamknięte, otwarcie ich spowoduje, że usługi będą tańsze, a może lepsze? Czy też tak jak było, może było lepiej?
Przede wszystkim chcę zwrócić uwagę, że przed deregulacją wszyscy mówili, że powinna dojść do deregulacji zawodów.
Wszyscy to mówili.
I to wszyscy mówili nawet w tej sferze, w której tak naprawdę jak ustawa deregulacyjna weszła, to aż tak głęboko nie objęła na przykład notariuszy, ponieważ ten rynek już jest ukształtowany. Ale ważne jest, każdy ma określone szanse i może w sposób funkcjonować. Jesteśmy na etapie takim, że teraz już druga transza kończy, już jest trzecie czytanie będzie w przyszłym tygodniu. I do Sejmu, bo Rada Ministrów przyjęła trzecią, to była druga transza, trzecią transzę przyjęła i to ona teraz wpłynie w najbliższym okresie czasu.
Na 110 zawodów.
Tak, my otworzyliśmy stronę, jest strona internetowa na naszej, na
W stronie ministerstwa.
stronie ministerstwa, w której zwracamy się do obywateli też o to, żeby obywatele wskazywali miejsca, w których te transze, w których miejsca są jeszcze uważają bardzo mocno regulowane.
Mhm.
Ja nie ukrywam, że najbardziej mi tak zależy i tutaj na przykład jestem przekonany całkowicie o skuteczności deregulacji. W sytuacji, w których osoba kończy wyższe studia, zdaje egzaminy i co? I chce iść do określonego zawodu i nagle zderza się ze ścianą, bo musi zdawać kolejny egzamin, żeby zdobyć uprawnienia, które powinna zdobyć już będąc na uczelni. I tego typu zawody są właśnie też bardzo regulowane, na to zwróciliśmy uwagę, deregulowane. Zwróciliśmy też na to uwagę, że na przykład przy maklerze giełdowym, jeżeli wyższa uczelnia, bo to jest w tej nowej transzy, uczelnia wyższa ma umowę z KNF-em, bo to też musi być ten warunek zabezpieczenia właśnie, o czym mówiliśmy w tym drugim elemencie. Jeżeli ma uczelnia umowę z KNF-em, to w tym momencie taka osoba po zakończeniu studiów bez egzaminu może dalej ubiegać się o to już, żeby zostać maklerem giełdowym, ponieważ uczelnia ma tą wiedzę, która go do tego upoważnia. Poprosiliśmy Bank Światowy też, bo to jest najlepsze, bo wiadomo, że politycznie to jedna strona, opozycja zawsze będzie mówiła, że jest źle, że partia rządząca i minister będzie mówił, że jest bardzo dobrze, że ta deregulacja odniosła sukces, więc nie ukrywam, że mi bardzo na tym zależy, żeby przejrzeć dokładnie, jak wygląda ten mechanizm deregulacyjny. Poprosiłem ekspertów z Banku Światowego o to, żeby dokładnie nam przeanalizowali i sprawdzili, czy ta deregulacja była elementem skutecznym, pobudzającym rynek, dającym młodym ludziom szansę, nie psującym przy tym rynku, bo to jest bardzo też ważny element, otwierającym go. I też na ile ta deregulacja była prawdziwą deregulacją, czy tylko też deregulacją pozorowaną na przykład. Też ten element jest podnoszony, że nie deregulowaliśmy jeszcze tak głęboko, jak powinniśmy deregulować szereg zawodów. Ten rok będzie rokiem takim właśnie istotnym. Nie ukrywamy też, że sami weryfikujemy bardzo dokładnie
Jak to będzie funkcjonować?
nasze dotychczasowe prace i efekty, ponieważ niektóre już nasze wchodzą, ale oczekujemy bardzo mocno na pracę ekspertów z Banku Światowego, ekspertów, którzy tego typu procesami przyglądali się i zarządzają. To będziemy w tym roku mieli tą informację, na pewno ją opinii publicznej przedstawię. Przyznaję się sam, że jestem bardzo ciekawy wyników.
Marek Biernacki, minister sprawiedliwości, naszym i Państwa gościem był. Bardzo dziękujemy za spotkanie, panie ministrze.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Państwu również dziękujemy. Spotykamy się za tydzień. Kłaniamy się. Do widzenia.
Do zobaczenia.